Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i moi drodzy. Sorry w ogóle jak wyglądam generalnie, ale dopiero wstałem i nawet się nie ogarniałem, bo mówię wyrąbane. E, nagrywam to na szybko, dlatego, bo chcę wam dać różne informacje, co się teraz dzieje, e, co będzie chwilowo i tak dalej. Także moi drodzy, generalnie zostawcie łapkę w górę, żeby jak najwięcej osób zobaczyło ten film. E, jest to mega dla mnie ważne, możecie również zasubskrybować kanał z dzwonem, e, nie wiem, napiszcie w komentarzu cokolwiek. E, I generalnie to wyjeżdżam. Wyjeżdżam na wakacje, ale nie martwcie się, będą filmy się pojawiały co dwa dni. Od wtorku, e, tak mi się zdaje, że po prostu od wtorku właśnie, e, no co dwa dni będą o godzinie trzynastej filmy, także nie musicie się, się, nie musicie się niczym martwić. E, jedyny problem będzie z live'ami, ponieważ nie wiem, czy tam na tych wakacjach, po pierwsze, no jednak na wakacjach jestem, to nie chciałbym za bardzo robić streamów, no ale jednak bym chciał też tak troszkę, no jednak wam i tak odpalić, bo trochę szkoda, yy, bo nie będziecie wiedzieć, co się za bardzo dzieje u mnie i tak dalej, a streamy to jest najlepsza sprawa, żeby właśnie takie coś wam przekazać. Yy, więc najprawdopodobniej, najprawdopodobniej po prostu może, jak, jak będę miał dobry internet w tamtym miejscu, yy, to po prostu odpalę yy, jakiegoś streamka po prostu z całą kamerką, chociaż z godzinę. Yy, I no, jak coś to jadę na dziesięć dni około, także, także no trochę nie będzie streamów. Yy, Mam nadzieję, że się nie obrazicie, możecie zostawić <laughs> właśnie łapkę w górę, może nie umrę, <laughs> albo coś. Sprawdzajcie po prostu filmy, sprawdzajcie co, po prostu codziennie o trzynastej, czy jest jakiś film u mnie na kanale. Na pewno mi jakoś pomożecie e, w ten sposób. Ja uważam, że zasłużyłem na wakacje, naprawdę, te pół roku, w sumie nawet rok, no nie no, no, no dobra, może rok nie, ale te pół roku, właśnie jak był, no wiecie sami co było e, i po prostu nie chodziliśmy do szkoły, e, to naprawdę ile ja filmów zrobiłem, słuchajcie, co dwa dni zawsze był film, praktycznie co, codziennie lub też właśnie co dwa dni, czasami się nie udało, czasami się udało, ale bardzo dużo streamów było. E, naprawdę mi się zdaje, że bardzo, bardzo fajnie e, przepracowane pół roku. E, Wbiliśmy czterdzieści tysięcy subskrypcji, mam nadzieję, że wbijemy przez te wakacje pięćdziesiąt. E, jeżeli tak, to zostawcie suba, pewnie na, no możecie zostawić, bo mi serio pomożecie, naprawdę, chciałbym wbić już te pięćdziesiąt tysięcy i, i tyle. <laughs> E, no ale moi drodzy, e, jak to wygląda? No generalnie wbijacie sobie na mój serwer, jak nie macie co robić, na zethc kropka p l, na pewno, chociaż nie wiem, nie wiem, coś sobie pokopiecie, czy pogracie z, z ziomkami, jak nie macie co robić w te, e, jak, nie wiem, jak nie ma pogody na przykład na dworze, to sobie wgrajcie. E, nie wiem, jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie jadę, to jadę sobie z ekipką e, nad jeziorko, moi drodzy, e, kempingiem, także, także fajnie będzie. E, może właśnie dlatego e, spróbuję wam jakiegoś streama odpalić jeszcze, nie wiem, może z telefonu, może z laptopa. Jeszcze, jeszcze pomyślę, nie mam, nie mam, nie mam totalnie pojęcia. E, ale uwaga, biorę kamerę, biorę, moi drodzy, kamerę i nie jestem pewny e, jeszcze tego, ale generalnie nagrywamy tam dla siebie film. Może wam coś wypuszczę z, z, tego, z tego właśnie, z tych wakacji, co tam się dzieje i tak dalej, nie wiem, może coś wam wypuszczę, jakiś film później, tak jak już wrócę i na spokojnie, e, ale no, dobra, moi drodzy, nie ma co, nie ma co. E, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, bo widzimy się w sumie za dwa dni, e, od godziny trzynastej, także wbijajcie. Jeszcze raz sorry, że jak wyglądam, ale serio, naprawdę nie chciało mi się ogarniać, bo, bo, bo nie mam czasu, nie mam czasu po prostu, muszę dalej napierdzielać jeszcze filmy na zapas, więc pozdro. <laughs> Także no, trzymajcie się wszystkim i dzięki, że byliście, siema.